Największe błędy oferty trenera. Bardzo dużo trenerów do mnie pisze i żali się, że tak naprawdę ich klienci nie chcą rozpocząć współpracy na dłuższe okresy współpracy w stylu trzy, cztery, pięć, sześć miesięcy, że głównie wybierają pakiety treningowe po jeden, cztery, sześć, osiem treningów i nigdy nie chcą więcej. I wchodzą w kratkę, bo tak naprawdę nie są zobligowani do tego, żeby działać z trenerem na dłuższy okres czasu. I tak naprawdę zdecydowanie największym problemem jest to, że masz zbyt dużo opcji wyboru w swojej ofercie. To jest dosłownie ta sama sytuacja, co jak idziesz do dobrej restauracji i chcesz sobie zamówić danie główne. I w momencie, kiedy masz fajną restaurację, ale jest dwadzieścia dań do wyboru, to ty kompletnie nie wiesz, co jest dla ciebie najlepszą opcją i się zastanawiasz i wybierzesz tak naprawdę najmniejsze zło, to co jest najpewniejsze, nie spróbujesz niczego nowego, bo nie jesteś przekonany. Więc to jest problem. Zdecydowanie za dużo opcji nie ułatwia nam wyboru i powoduje tak naprawdę większy kłopot niż, niż pozytyw z tego. I często to wygląda właśnie w ten sposób, że trener ma mnóstwo opcji do wyboru współpracy, jak jeden trening, cztery, sześć, pięć, osiem, dwanaście, dziesięć, em, też jakieś dwumiesięczne, trochę dłuższe, szesnaście, dwadzieścia cztery czy tam do trzydziestu sześciu. Tylko powiedzmy sobie szczerze, że w momencie, kiedy klient ma do wyboru tak małe okresy współpracy, jak na przykład cztery, pięć, sześć treningów, to w jakim celu on miałby się zobligować i rozpocząć z Tobą współpracę od razu na trzymiesięczny okres działania? Jeśli może sobie spróbować, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, nie czuje takiego ryzyka i za każdym razem klient będzie wolał wybrać mniejszy pakiet, bo w każdej chwili tak naprawdę może zrezygnować, nie czuje żadnego zobowiązania do Ciebie, a Ty masz tak naprawdę zdecydowanie większy problem. Tutaj kluczowym aspektem jest to, żeby był minimalizm oferty, żeby opcji było zdecydowanie mniej, bo dzięki temu, tak jak w przypadku tej restauracji, łatwiej nam jest wybrać. Bo w porównaniu do tamtej restauracji, co ma dwadzieścia dań, jeśli idziemy do restauracji, która ma trzy dania główne, to nie ma dla Ciebie żadnego problemu, żeby wybrać danie, które najbardziej lubisz. Trwa to dosłownie chwilę i wszystko wiesz, że jest to Twój najlepszy wybór. I mamy tutaj przykładową ofertę, gdzie trener oferuje współpracę tylko i wyłącznie trzymiesięczne i klient ma do wyboru tak naprawdę tylko i wyłącznie częstotliwość, czy to będą dwa, czy trzy, czy cztery treningi w ciągu tygodnia i tyle. Klientowi jest zdecydowanie łatwiej podjąć decyzję, bo ma tylko i wyłącznie trzy opcje do wyboru, a do tego tak naprawdę jak pokazujesz mu, że tylko i wyłącznie na takich programach współpracy działasz, no to jeśli naprawdę zbudowałeś fajną relację z klientem i ten klient Cię polubił i chciałby z Tobą rozpocząć współpracę, no to nie ma dla niego innej opcji, jak po prostu nie wybrać okresu trzymiesięcznej współpracy z Tobą jako trenerem. Jest to super opcja z tego względu, że tak naprawdę automatycznie będziesz pozyskiwał klientów na długoterminowe współpracę, nie będziesz też się tak martwił o to, że czy klient znowu przedłuży, czy nie przedłuży, bo tutaj jak będziesz pozyskiwał do swojego grafiku tak naprawdę klientów, którzy będą z Tobą współpracowali na takich trzymiesięcznych okresach współpracy, no to będziesz docelowo miał duży komfort, że tak naprawdę wiesz, ile zarabiasz, Masz gwarancję, że tak naprawdę przez najbliższe dwa trzy miesiące masz x klientów, którzy na pewno będą z Tobą chodzili i też masz taką po prostu większą stabilność w swoim biznesie, nie ma takiego stresu, że dosłownie możesz mieć w danym miesiącu, nie wiem, dwudziestu klientów, ale że oni działają z Tobą na takich małych pakietach jak cztery osiem treningów, no to w następnym miesiącu mogą wszyscy zakończyć współpracę i będziesz musiał szukać znowu klientów na nowo. Zdecydowanie polecam szczególnie moim trenerom. E, moi trenerzy tak naprawdę działają na właśnie na długoterminowych współpracach, tylko i wyłącznie mają właśnie w ofercie trzymiesięczne okresy współpracy, a nawet sześciomiesięczne okresy współpracy. Dzięki temu klientowi jest zdecydowanie łatwiej taki pakiet wybrać, ale pamiętajmy też o tym, że jak już chcesz sprzedawać trzymiesięczne okresy współpracy, to Twoje umiejętności komunikacyjne i sprzedażowe muszą być bardzo mocno rozwinięte, żeby pokazać wystarczająco dużo wartości klientowi, wzbudzić jego zaufanie, że jesteś naprawdę odpowiednią osobą do takiej współpracy, no bo tutaj już kwoty za taką współpracę wahają się dosłownie trzy, cztery, pięć, sześć, siedem tysięcy złotych, więc klient musi zobaczyć już dużą wartość, ale naprawdę jest to do zrobienia. Jeśli materiał Ci się spodobał, zasubskrybuj, bo będę systematycznie dodawał jak najwięcej tutaj filmów związanych z branżą trenera, z największymi problemami trenerów, żebyś mógł tak naprawdę oglądać i się rozwijać. A jeśli masz do mnie pytania, śmiało do mnie napisz. Dzięki.